Stadion Stali Stocznia był taki klub. Nie wiem, czy on istnieje, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że chyba nie. Ja tutaj kiedyś grałem w piłkę. Witam Państwa w kolejnym dniu moich wycieczek po Niebuszewie. Proszę zwrócić uwagę, że wycieczkę od razu zaczynamy od niezbyt przyjemnego akcentu politycznego, bo parę miesięcy już minęło, a te plakaty cały czas wiszą, no. Wyborcze. Może do następnych wyborów dowisi ta sama pani będzie sobie kandydować. No tego nie wiemy. Dzisiaj naszym tematem jest ulica Cyryla i Metodego. Znajduję się w tej chwili obok starego poniemieckiego, solidnego budynku edukacyjnego i będę szedł w kierunku, o właśnie w tym kierunku. Jest to kierunek wschodni, tak mniej więcej chyba. Tam jest zachód, za mną jest wschód. Okej, zaczynamy od reklamy usług krawieckich. Proszę bardzo. Najpierw mały akcencik przedwojenny. O ile się nie mylę, w tym budynku znajduje się siedziba szczecińskiego chóru chłopięcego Słowiki. Chór znany, istniejący kilkadziesiąt lat. O, na pewno fajna sprawa dla uzdolnionej muzycznie młodzieży i dzieci. Okay. No tutaj mamy o, taki widoczek. Wszystko oczywiście po niemieckie. Tam szkoła podstawowa numer 41. A ten budynek był chyba budynkiem liceum. Tam doczytałem, miałem problemy, żeby doczytać, znaleźć jakieś szczegóły na temat tego budynku, ale chyba około 2016 roku przestał być budynkiem licealnym. Więcej szczegółów nie znam, jeżeli Państwo macie jakąś bardziej głęboką wiedzę na ten temat, to proszę o uwagę w komentarzach.
Przed wojną ulica Cyryla Metodego nazywała się nieco inaczej. Nazywała się Feldstrasse. Feld, od pola, prawda? Feldstrasse. A tutaj zamiast tych pięknych wieżowców były po prostu kamienice. Cały czas. <clears throat> Przez całą ulicę. Niestety zapytałeś Państwo, skąd ja to wiem? No nie wiem tego ze zdjęć, dlatego że nie istnieją zdjęcia, które by to obrazowały. Natomiast wynika to z analizy planu Szczecina. Mam taki dosyć dokładny plan Szczecina przedwojenny i tutaj jest to zabudowane, ta właśnie strona zabudowana kamienicami. Oczywiście wiadomo, czasy II wojny światowej spowodowały zniszczenia, których nie dało się cofnąć lub odwrócić. Taki los miast bombardowanych przez naszych kochanych aliantów. Nie jest Szczecin jedynym tego typu miastem. Były miasta, które jeszcze gorzej ucierpiały, chociaż Szczecin na pewno jest w czołówce. Z polskich miast to na pewno Wrocław. Z miast w Niemczech to Drezno. No tam to już w ogóle była masakra. O, piękna obrona. Nie wiem, czy Państwo widzieli. Znakomity bramkarz nam rośnie. Bramkarzy ci u nas zawsze było dostatek. Muszę wspomnieć w swoim skromnym dziennikarskim obowiązku, że jest to ulica Ofiar Oświęcimia. Przed wojną Heinrichstrasse. Bardzo fajnie wyglądała ta Heinrichstrasse przed wojną. Niestety no, te zniszczenia również spowodowały zmianę zupełną krajobrazu. Cały czas widzicie Państwo specyfikę taką szczecińską, chociaż nie wiem, czy to jest tylko szczecińska specyfika, obawiam się, że nie. Czyli pomazańce, malowidła bezsensowne, graffiti, to powinno być karane surowo. Zobaczcie tutaj, no ładny budynek, elewacja jest odświeżona, tak? Wygląda jakiś bardzo schludnie, no i przyjdzie jeden z drugim, no i pomalują, tak? Następny tutaj wędliny, papierosy, kiosk również pomazany. O co chodzi? Nie wiem. O, Big Kebab. Nie byłem tutaj na tym kebabie nigdy. Nie wiem, czy jest dobry, czy zły. Także nie mogę Państwu ani polecić, ani zniechęcić.
Może dwa słowa o tym, kto to byli ten cały Cyryl i Metody. No, postacie historyczne związane z chrześcijaństwem. Funkcjonowali, działali, żyli w IX wieku, czyli dość dawno temu. Mają ogromne zasługi w ewangelizacji wschodniej Europy. Byli braćmi, pochodzili z Grecji, z Tesalonik. I tak mówią legendy, czy jakaś tam bardziej konkretna wiedza naukowa, że w tych Tesalonikach mówiono językami słowiańskimi. I to był jeden z powodów, dla których cesarz bizantyjski wysłał tych dwóch braci z misją ewangelizacyjną do Europy. To jeszcze było, pamiętajmy, że to było zanim Polska przyjęła chrzest przez Mieszka I. Tak? To jeszcze były jeszcze troszkę dawniejsze czasy. <clears throat> Tutaj kwieciarnia. Jak te liście jeszcze się trzymają na tych drzewach, prawda? Następne malowidła. Wiecie Państwo, jak się normalnie chodzi ulicami, to tego jakby nie widać. Dopiero jak się zacznie zwracać uwagę, to człowiek jest przerażony po prostu. Teraz ciekawostka, jedna drobniutka ciekawostka na temat ulicy Świętego Marcina, która przed wojną nazywała się Martinstrasse, czyli nie zmieniono nazwy <laughs> tej uliczki. Nie zmieniono. Rzadki to jest przypadek. Rzadki. Jest kilka ulic, które nie zmieniły swojej niemieckiej nazwy. No i należy do niej również ulica Świętego Marcina. Tak? Chociaż Martinstrasse to nie święty, ale tylko ulica Marcina, no ale nie przyczepiajmy się specjalnie. Jest to w zasadzie ta sama nazwa. Tutaj centrum, takie drobne centrum handlowe dla mieszkańców tej dzielnicy. Jest apteka. Kiedyś znałem taką jedną aptekarkę z tamtej apteki. No i my idziemy, idziemy, idziemy. Piękny, listopadowy, no nie poranek to nie, ale dzień. Chociaż jeszcze nie ma południa, także takim angielskim obyczajem to jest morning cały czas, czyli ranek.
Zakamarki Cyryla i Metodego. Co oni tam ciekawego jeszcze ci Cyryl i Metody wymyślili? Ano wymyślili alfabet, który na początku nazywał się Głagolicą. Wymyślił go Cyryl, właśnie ten Kirill, jak Rosjanie mówią. Z tym, że Głagolica nie przetrwała zbyt długo, zamieniono nam ją na Cyrylicę. Zrobił to prawdopodobnie, tutaj nie ma pewności, ale chyba jeden z uczniów po śmierci już Cyryla. No i ta cyrylica już wtedy przypominała tą cyrylicę, którą znamy. Jeżeli ktoś kiedyś uczęszczał na zajęcia z języka rosyjskiego, a ja kiedyś uczęszczałem, no to wie, o co chodzi. Po prostu ruski alfabet. Jakie było przeznaczenie tego alfabetu? O, cele liturgiczne oczywiście. Cele liturgiczne to znaczy język liturgii w Kościele Wschodnim to język starocerkiewno-słowiański. No i głównie te alfabety powstały właśnie, żeby pisano księgi święte. Ale trzeba przyznać, i to jest jeden również z ogromnych, jedna z ogromnych zasług Cyryla i Metodego, że piśmiennictwo w krajach słowiańskich bardzo, bardzo się rozwinęło wtedy. Także są również uważani za patronów Europy. Ci dwaj, no, filozofowie, tak, to byli bardzo, bardzo wielcy ludzie. No cóż, teraz taki lekki prywatny wtręt muszę tutaj zrobić, ponieważ zanim wybudowane zostały te osiedla, zresztą całkiem sympatyczne, ładnie wyglądające, nowocześnie dosyć. Jak ich nie było, to był tu stadion Stali Stocznia, był taki klub. <laughs> Nie wiem, czy on istnieje, szczerze mówiąc. Bałem się, że chyba nie. Ja tutaj kiedyś grałem w piłkę. Byłem w podstawówce. Grałem w kilku klubach. Zaczynałem od Czarnych. Tam na Chopina był stadion, później był Stal Stocznia, później jeszcze grałem w Arkonii, ale byłem kiepski. <laughs> Nie zdobyłem ani jednej bramki, niestety, chociaż byłem blisko. Miałem piłkę pod nogą kiedyś. Z Hutnikiem Stołczyn graliśmy. No i zamiast dostawić nogę, to coś tam spartoliłem. No.
No. Wczoraj akurat był mecz Polska-Portugalia, który przegraliśmy 5-1, to mniej więcej mój poziom był podobny do tych polskiej reprezentacji, która przegrała drugą połowę z takim kretesem, że szkoda o tym wspominać. Jak widzicie, sucho dzisiaj, dosyć pogoda jak na listopad to całkiem, całkiem. Przejść? Przejdę. Przejdę, będę miał łatwiej później. O, typowy listopadowy widok, liście. Ale jeszcze te topole się trzymają, prawda? Tutaj te lipy już nie mają nic. To już jest czyściutko prawie. A! Napiszcie, jaki jest wasz ulubiony miesiąc. Ulubiony miesiąc. Jaki miesiąc najbardziej lubicie w roku? Oczywiście mówię w polskim klimacie, tak? Nie tam jakimś australijskim, bo byłoby to trochę inaczej pewnie. Jaki jest wasz ulubiony miesiąc? Mogę zdradzić, że moim ulubionym miesiącem na pewno nie jest listopad. Zbliżamy się do dość dużego skrzyżowania. Cyryla i Metodego kończy się w tym momencie. Uliczką, która przejmuje obowiązki jechania prosto, jest ulica 1 Maja. No i pewnie niedługo tą uliczkę również odwiedzimy. Jest tam ciekawy punkt. Duży basen, który zastąpił dawną gontynkę. Zobaczmy na ceny paliw. Trochę one spadły, spadły, nie spadły. 6,17, 6,19. Czyli tak 1,5 euro chyba, tak? Euro 40, jakby liczyć europejskimi miarami. Dobra. Mamy skrzyżowanie z ulicą. Niektórzy mówią Szczanieckiej, tak? Szczanieckiej. Jest to błędna wymowa, dlatego że pani Emilia nazywała się Sczaniecka, a nie Szczaniecka. Niebuszewo Bolinko, tak? Widać. A tutaj możemy się wybrać do Zielonej Góry, Świnoujścia, Gdańska, Bydgoszczy, Kołbaskowa. Dalej do Berlina, jak ktoś bardzo chce. Dobra. Tutaj się pożegnamy. Mam nadzieję, że podobał się ten listopadowy spacerek. No i do następnego. Hej.